Siemanko, tu Daniel, Jezu, piszą do mnie, dobra, sorry. Tu Daniel i tak. Z okazji 50 widzów robię mały ten konkurs do wygrania gra w Wheelman. Gra jest fajna, MMORPG. Polecana. No i tak, pytanie będzie do wygrania gry. Tak, pierwsze pytanie tylko jedno. Zapomniałem, czekajcie, jakie było? Tak. Jaką pierwszą broń się dostaje w Wheelman i co trzeba zrobić? No i piszcie w komentarzach, jakie będzie pytanie. Jak ktoś dobrze odpisze, to wygrywa grę. No to i na e-mailu wyślijcie mi, no dobra, bez tego, nie. No to będzie na tyle. Zgadujcie albo coś, no nara, elo.